Co to jest INFJ? INFJ to skrót od Introversion, Intuition, Feeling and Judging. Introwersja, intuicja, uczucie i osądzanie. Stanowią około 2% populacji, co czyni ich najrzadszym z 16 typów osobowości Myers-Briggs. Osoby INFJ są często nazywane adwokatami lub doradcami. Mają niezwykłą zdolność do głębokiego zrozumienia ludzi i sytuacji, dzięki czemu mogą inspirować zmiany na lepsze. Główne cechy INFJ. Pierwsza cecha. Inna długość fali. INFJ żyją w świecie pełnym ukrytych znaczeń i możliwości, które tylko oni są w stanie dostrzec. Ta zdolność do widzenia rzeczy, które umykają innym, sprawia, że często czują się odizolowani, jakby pochodzili z innego świata. To uczucie bycia innym może być trudne, ale również stanowi źródło ich kreatywności i empatii. Druga cecha. Dążenie do perfekcji. Perfekcjonizm INFJ jest błogosławieństwem i przekleństwem jednocześnie. Z jednej strony motywuje ich do ciężkiej pracy i osiągania wyjątkowych wyników, z drugiej może prowadzić do frustracji i rozczarowania, gdy rzeczywistość nie dorównuje ich wysokim oczekiwaniom. Kluczem dla INFJ jest znalezienie równowagi i nauczenie się akceptacji, że doskonałość nie zawsze jest możliwa. Trzecia cecha. Cenią piękno i jakość. Dla INFJ piękno nie jest płytkim pojęciem, ale czymś, co odżywia ich duszę. Szukają głębokiego piękna w sztuce, naturze, a nawet w codziennych przedmiotach. To pragnienie otaczania się pięknem i jakością jest odzwierciedleniem ich wewnętrznej potrzeby harmonii i doskonałości. Numer 4. Empatia i charyzma INFJ mają naturalną zdolność do rozumienia i odczuwania emocji innych ludzi. Ich głęboka empatia pozwala im tworzyć silne, emocjonalne połączenia, a ich charyzma przyciąga ludzi, czyniąc INFJ niezwykle wpływowymi, choć często nieświadomymi tego faktu. Piąta cecha. Wysoka percepcja innych. Dzięki swojej intuicji INFJ potrafią czytać między wierszami i rozumieć to, czego inni nie potrafią wyrazić słowami. Ich zdolność do wyczuwania niewypowiedzianych emocji i intencji może być zarówno darem, jak i przekleństwem, ponieważ czasami wiedza ta niesie z sobą ciężar. Cecha numer 6. Absorbują emocje innych. INFJ mogą przejmować emocje otaczających ich ludzi, co sprawia, że ich własne doświadczenia emocjonalne są intensywne i złożone. Muszą oni nauczyć się ochrony przed zbytnim przejmowaniem się i znalezienia sposobów na odpoczynek i regenerację. Numer 7.
Tworzenie głębokich emocjonalnych więzi. INFJ pragną autentycznych, głębokich połączeń z innymi. Nie interesują ich płytkie znajomości, zamiast tego szukają osób, z którymi mogą dzielić swoje najgłębsze myśli i uczucia. 8. Prawdziwie introwertyczna natura. INFJ cenią samotność jako czas na regenerację i głęboką refleksję. Choć mogą wydawać się towarzyscy i łatwo nawiązywać kontakty, ich energia jest odnawiana w ciszy własnego towarzystwa. Preferują jakościowe relacje z nielicznymi, zamiast wielu powierzchownych znajomości. 9. Wrażliwość na konflikty. INFJ są wyjątkowo wrażliwi na dysonans i napięcia w relacjach. Dążą do harmonii i rozumienia, a konflikty mogą ich głęboko poruszać, wywołując stres lub nawet somatyczne reakcje. Z czasem uczą się, jak stawiać granice i radzić sobie z nieuniknionymi konfliktami, starając się przy tym zachować spokój wewnętrzny. 10. Skupienie na przyszłości. INFJ są z natury wizjonerami, zawsze patrzącymi w przyszłość. Mają niezwykłą zdolność do wyobrażania sobie, jak działania podejmowane w teraźniejszości wpłyną na długoterminową przyszłość, zarówno ich własną, jak i osób, które mają wokół siebie. Cecha 11. Grawitacja wobec osób potrzebujących pomocy. Wrodzona empatia i pragnienie niesienia pomocy sprawiają, że INFJ są naturalnie przyciągani do osób w trudnych sytuacjach życiowych. Często biorą na siebie rolę doradcy lub opiekuna, starając się wspierać i motywować innych do zmian. 12. cecha. Głębokie myślenie intelektualne. INFJ to niezwykle intelektualne istoty, które poświęcają dużo czasu na przemyślenia dotyczące życia, wszechświata i wszystkiego, co się w nim znajduje. Cenią głębokie rozmowy i dyskusje na tematy, które pozwalają im rozwinąć skrzydła myśli. 13. Zdolności językowe. Dzięki swojej miłości do introspekcji i analizy, INFJ często wykazują się niezwykłą biegłością językową. Pisarstwo jest dla nich naturalnym sposobem wyrażania siebie, pozwalającym na dokładne i przemyślane przekazywanie skomplikowanych idei i emocji. 14. Najlepiej pracują samodzielnie lub w małych grupach. INFJ odnajdują swoją siłę w spokojnych, skupionych środowiskach, gdzie mogą bez przeszkód realizować swoje wizje. Praca w dużej grupie czy w hałaśliwym otoczeniu często ich rozprasza i męczy. Preferują projektowanie i tworzenie w samotności lub w harmonii z kilkoma wybranymi osobami.
15. Skoncentrowani na tym, co jest słuszne. INFJ mają głęboko zakorzenione poczucie moralności i sprawiedliwości. Dążą do życia w zgodzie z własnymi wartościami i często angażują się w działania na rzecz większego dobra. Ich wewnętrzny kompas moralny kieruje ich decyzjami i działaniami, nawet jeśli czasami oznacza to pójście pod prąd. Czy rozpoznajesz w sobie którąś z tych cech? A może zastanawiasz się, jak wykorzystać swoje unikalne zdolności INFJ w codziennym życiu i pracy? Podziel się swoimi przemyśleniami i doświadczeniami w komentarzach. Twoje historie są dla nas bezcennym źródłem inspiracji i wzajemnego wsparcia. I jeśli chcesz być na bieżąco z nowymi treściami, które pomagają odkrywać głębię osobowości i rozwijać samozrozumienie, zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnego filmu.